Mit skraca jeden. Albo brama był. Dwóch, trzech, czterech.
Kurwa! No co ty? Kurwa mać. No kurwa! Kurwa! Kurwa!
Mateusz ma dobre predyspozycje w sumie. Niski, szybki.
To ja nie pamiętam, jak to się biegało.
Aerodynamiczne włosy.
A, klikasz ciągle.
A? Czyli X.
X, no.
Go!
Ktoś został, kurwa!
Kurwa, ale mnie przykleiło na restarcie.
Kurwa mać, jak zostałem w blokach, no nie! Nie, to była moja zawsze konkurencja,
Kurwa! Bros, kurwa, jebać was, boty jebane! Puch, kurwa!
Event wielkanocny z Case Drop EU. Sprawdź i zgarnij najlepsze skiny. Weź udział w evencie z pulą nagród ponad 30 tysięcy złotych. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź event wielkanocny.
A flesza mi dostanę?
Tak, leci.
Wypierdalaj. Polska górą.
Moją rampę.
Kenek gra na A też.
Może być.
Gdzie? Patrzyliście, nie?
Widzę to.
A my wyszliśmy rampa.
ja
W B się może być
Piwnia. Kurwa, jakiś bot mnie zabija. Nie.
But he played good. This guy, Pago, played really good.
O kurwa.
To be honest, he played really good.
Thank you, mister.
I didn't know him. Was he pro? No, he wasn't pro. Once again, why do I keep saying the same thing all over again, bro? I know he wasn't pro. But you guys, I think there is some cases that I can open.
We can do strong team, international team. It's gonna be fun, major easy. Historia z oknem. No nie pierdol, kurwa, no nie pierdol, no, nie, tylko nie dzisiaj, no. Co za złam zajebany! Już cała pozytywna energia, humor.
Jedziemy.
Nieźle się
Menda krakowska.
<laughs> Od razu mi lepiej.
O, normalne się zaczęły chyba.
No, od razu, no.
Ile to leci, no?
13,5, 13.
Ja słyszałem, że to jest polskiego koronkowa konkurencja, nie?
No dobra, ale jak mam grać, jak czego nie rozumiesz, jak mam przyciski źle zbindowane?
Mateusz, Mateusz.
Jak pod kwadratem mam X.
To jak ty chcesz w grę grać, jak ty przycisków nie znasz, człowiek?
Ale jak ty chcesz miauczyć do mnie, jak nie masz podjazdu do mnie? O. Nie, ja.
Kurwa, nie rzuciłem, ty.
Kurwa!
Kurwa, pan mi się rozłączył, kabel mi odpadł. Nie! Nie, nie,
Jak jestem, kurwa, arcymistrzem fordońskim.
Bo nikt na Fordońszach nie umie grać, kurwa.
Zamknij się.
Pomagam. Na górze. Mać. 35 robię, przekrywamy, kurwa.
Się połowa.
Kurwa!
Dajmy porobić Pogowskiemu coś.
Jakim cudem? Balkon, on patrzy na mnie. Spikował mnie. Kurwa! Chodzę.
Może za side'em być, nie wiem. B się jest czysto.
Ty. Kuchnia leży. Nice.
Kurwa, on za rogiem stał, ty. CT1. Podsadzałem się chyba. On patrzy w to, on jest pojebany na mózg! Dwóch CT jest, oni się podsadzali. Nie, jak to jest mój sub, to ja go banuję.
Chcesz smoka?
Nie, co?
Okej. <laughs> Gucio, fuck i ten cały Pago Mary.
Mary, bo dużo subów. <laughs> Dobra, zgrupujcie się, robicie to. Ja pierdolę. <laughs> Jebane, co to się dzieje, kurwa?
Jeden mi zero ma. Jeszcze B.
Bije mnie dwóch.
Na wupa, na wupa.